Dzień dobry, witam wszystkich moich kochanych widzów. Dzisiaj jest draping. Same siódemeczki, jakie dostałam w kolekturze. Mamy kosmiczne 7, Ekstra 777, Big 777, dwa razy neonowe 7, no i Playbook. Wkład, jak się nie mylę, 90 zł. Tak, 90 zł. Zaczynamy. Zaczniemy od najniższych. Za 5 zł z numerem 26 szukamy siódemeczki lub gwiazdy. 2, 9, 4, 3, 6, 2, 8, 5 i 3 i 5. No niestety pusta. Może druga coś da. Z numerem 33. No i szukamy siódemeczki. Mamy 9, 2, o, gwiazdeczka. Jeszcze nie miałam gwiazdeczki. Gwiazdeczka pomnóż razy 3, ale super. Drapiemy dalej. Mamy 5, 8, 2, 6, 3, 9 i 8. No świetnie. Sprawdźmy, co nam kryje gwiazdeczka. No, gwiazdeczka nam kryje... O, 30 zł. Piękna strapeczka. No, jeszcze gwiazdki nie miałam. Ciekawe. Ok, przejdźmy do kolejnej. Z numerem 9. Big 777. No i szukamy siódemek. Mamy bank, pierścionek, serce. Banknot, podkowa, pik. Garniec, banknot, cytryna. Gwiazda, winogrono, banan. Jabłko, pomarańcz, monety. Diament, pomarańcza, podkowa. Arbuz, wiśnie, złoto. Na razie nic. Monety, banany, jabłko, pik, cytryna, serce, pierścień, koniczynka, truskawka, garniec, korona, truskawka, wiśnie, dzwon, worek, dzwon, gwiazda, winogron. No i ostatnia gra. Czy będzie siódemeczka? Mamy koniczynkę, bank i złoto. No niestety pusta. Kiepskie są te siódemki, big. No to są podobne. Z numerem 14. No i też szukamy siódemeczki. Mamy koniczynkę, monety, jabłko, bank, monety, koniczynkę, gwiazda, banknot, złoto, garniec, banany, dzwon, truskawka, jabłko, pik, Banany, serce, pik. Złoto, cytryna, garniec. Na razie nic. Safe, ananas, gwiazda. Pomarańcz, serce, podkowa. Dzwon, banknot, arbuz. Cytryna, diament, truskawka. Podkowa, worek, diament. Arbuz, worek, safe. No i ostatnia gra. Pierścionek, winogron i pomarańcz. Pusto. Teraz ta wielka kosmiczna siódemka. Tutaj szukamy siódemki księżyca lub planetę. No to szukamy. Mamy obcy, gwiazda, diament, kometa, astronom, jabłko, wiśnie, winogrono, perła, ananas, piłka, plejada, antena, portfel, zegar, melon, kłódka. Na razie nic. Narty, klucz, awokado, słońce, tęcza, parasol, chmury, tornado, teleskop, kwiat, rakieta, cytryna. No i w ostatnim polu mamy koronę bonusowa, szansa. Mamy pik. Niestety pusta. Kiepska ta zdrapeczka. No i przejdźmy do ostatniej. Miejmy nadzieję, że szczęśliwej. Playbook z numerem drugim. No i drapiemy. Szafirowa. 22, 18, 8 i 20. I mamy obok 19, obok 9, obok 17, 6, 16, 14, 15, 21 obok, 23 obok i 1. W pierwszej nic. Rubinowa. Kufer, zegarek, portfel, perfumy, worek, lustro, szminka, perła, pierścionek i złoto. Pusta. No, szukamy 3 razy symbol 7.
Niestety. Jedna siódemeczka. Pusto. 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 I pusto. Ametystowa. Dwa identyczne symbole. Mamy moneta, portfel, worek, korona, lustro, złoto, portfel, worek, korona, złoto, perła, pierścionek, kufer, perła, pierścionek, moneta, lustro i kufer, pusto. Trzy takie same symbole lub siódemeczki. Mamy lustro, perła, świnka, korona, róża, świnka, moneta, naszyjnik, perfumy, perfumy, moneta, prezent, podkowa, róża, pierścionek, plik, dzwon, lustro, prezent, dzwon, plik. No i ostatnia strona. Tutaj szukamy lustra. Tam mamy korona, złoto, zegarek, portfel, worek, pierścionek, kufer i perfumy. I gra ostatnia, trzy takie same kwoty. Niestety brak. Także zdrapeczka jest pusta. Podsumowując odcinek, wkład był 90 zł, jeśli się nie mylę. A szczęśliwa była tylko jedna, neonowe 7, które dało nam 30 zł. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.